Cześć, zapraszam na odcinek powstały we współpracy z polską marką kosmetyków mineralnych AnnabelleMinerals. Są to naturalne kosmetyki mineralne, odpowiednie do każdego typu cery. W ofercie marki znajdziecie również akcesoria. W tym tutorialu pokażę Wam moich ulubieńców od AnnabelleMinerals oraz zaprezentuję nowości marki, kredki do oczu i ust oraz pigmenty mineralne. Pokażę Wam szybki, uniwersalny look na co dzień oraz jak za pomocą kilku prostych trików podkręcić go na wieczorne wyjście. Do tego odcinka zaprosiłam moją koleżankę Karolinę, która tak jak wiele z Was była ciekawa mineralnych kosmetyków, ale nie wiedziała, jak zacząć z nimi swoją przygodę. Zapraszam na odcinek i pamiętajcie o subskrypcji kanału. Jeśli chodzi o przygotowanie skóry pod makijaż, w marce Annabelle mamy dwie opcje. Mamy lekki krem nawilżający, który błyskawicznie się wchłania, oraz wielofunkcyjny olejek, który będzie moim wyborem dla Karoliny. Ten olejek może być stosowany do makijażu lub jako olejowe serum na noc. Ja bardzo lubię stosować go jako pielęgnację przed podkładem rozświetlającym, ze względu na to, że bardzo szybko się wchłania i daje piękne glow na skórze. W środku mamy dużo cennych składników: olej arganowy, olej z pestek winogron, olej makadamia i olej z pestek malin. Olejek świetnie sprawdza się u cery dojrzałej, poszarzałej i zmęczonej, przywraca jej blask i energię. Wybrałam dla Karoliny podkład mineralny o wykończeniu rozświetlającym. To jest mój ulubieniec ze względu na bardzo prosty skład. On pomaga przywrócić równowagę skórze. Jest niewidoczny jak druga skóra i to, za co uwielbiam go najbardziej, minimalizuje widoczność porów. To jest mój ulubiony podkład na takie luźniejsze dni, kiedy ten makijaż jest szybki i ekspresowy. Ten podkład możecie stosować na sucho i to jest moja ulubiona metoda aplikacji, ale jeżeli lubicie płynne formy, możecie połączyć go z kremem nawilżającym lub olejkiem. A jeżeli potrzebujecie większego krycia, to możecie stopniować i dokładać kolejne warstwy. Słuchajcie, to jest pierwszy podkład, który przekonał mnie do sypkiej formuły. Nakłada się błyskawicznie, najbardziej lubię nakładać go pędzlem kabuki i wtedy szybko omiatam twarz, a jeśli chodzi o trudniej dostępne miejsca, to macie tutaj taki pędzelek mini kabuki, którym można fajnie pokryć miejsca wokół nosa, pod oczami czy na górnej powiece. Od razu po podkładzie przechodzę do konturu i tutaj używałam mineralnego podkładu matującego w kolorze Golden Medium. Wiem, że wiele z Was boi się takiej sypkiej formy, jeżeli chodzi o bronzer, ale tutaj naprawdę nie ma powodów do obaw. Kosmetyk bardzo fajnie się blenduje i ładnie łączy ze skórą.
Teraz pora na róż i tutaj przed Wami taki przepiękny, bardzo uniwersalny kolor, który pasuje niemal każdej cerze, Sunrise. To jest róż o takim półmatowo wykończeniu. Ja lubię nakładać go dużym pędzlem, wtedy on wygląda bardzo naturalnie. Poznajcie mojego absolutnego ulubieńca. Przed Wami Diamond Glow. To jest taki rozświetlacz, który towarzyszy mi już od dłuższego czasu. On się świetnie sprawdza też na planach zdjęciowych, w telewizji kamera go bardzo lubi, ponieważ ten jego blask jest bardzo taki subtelny, delikatny. Jest to jedyny produkt, który był akceptowany przy Tańcu z Gwiazdami czy przy różnych produkcjach ze względu na ten szlachetny blask.
To oko się wyspało, a to nie.
Zdarza się, że rozświetlacze mają zbyt mocny perłowy blask, który nie sprawdza się przy wielu okazjach. Ten rozświetlacz idealnie sprawdza się do cer dojrzałych, jest naprawdę bardzo taki bezpieczny, szlachetny, ale jeśli chcecie, możecie wzmocnić jego intensywność. Zanim przejdziemy do makijażu oczu, chciałam Wam przybliżyć nowość Annabelle Minerals, kredki do makijażu oczu i ust, które występują w trzech kategoriach. Mamy kredki do oczu Jumbo, kredki do ust Jumbo oraz klasyczne kredki do makijażu oczu. W każdej kategorii mamy po trzy uniwersalne, ponadczasowe kolory. Przed Wami kredka Jumbo do makijażu oczu. Postawiłam na odcień Maple. To jest bardzo uniwersalny, głęboki brąz z miedzianą poświatą. Myślę, że sprawdzi się przy każdej tęczówce, ale szczególnie pięknie będzie podkreślał niebieskie oczy. Kredka jest mięciutka i bardzo plastyczna, ma taką masełkową formułę. Dzięki zawartości naturalnych olejów mineralnych bardzo łatwo się rozciera zarówno pędzelkiem, jak i palcami. Ja zrobię jeszcze jedną rzecz, wrócę na moment do rozświetlacza Diamond Glow i delikatnie rozświetlę sobie środek powieki, taką cienką warstwę, żeby ten makijaż fajnie prezentował się w naturalnym świetle dnia. Kredka do ust Jumbo to produkt 2 w 1. Możecie używać jej jako konturówki do perfekcyjnego wyrysowania ust lub jako pomadki i wypełnić nią całe usta. Ja zrobiłam kontur, a resztę wypełniłam balsamem. Karolina na ustach ma odcień Marigold, to jest taki ciepły beż z nutami moreli, a kolor, który widzieliście u mnie na początku odcinka, to Cranberry. I tak prezentuje się szybki dzienny makijaż, który powstał przy użyciu dosłownie kilku produktów.
A teraz pokażę Wam, jak za pomocą kilku prostych kroków zmienić ten dzienny makijaż w wieczorowy. Zacznę od klasycznej kremowej kredki do oczu. To jest odcień Pine, czyli taki neutralny, głęboki brąz o matowym wykończeniu. Będę przyciemniać przestrzeń między rzęsami. Końcówkę kreski rozcieram kulkowym pędzelkiem ku skroniom, żeby zrobić większą płaszczyznę na oku. Wracam do kredki Jumbo w odcieniu Maple i będę delikatnie zarysowywać dolną powiekę. I rozcieram delikatnie kontur pędzelkiem kuleczką, który jest idealny do dolnej powieki. A teraz skośny pędzelek i odrobina mineralnego cienia Cinnamon. Zależy mi, żeby trochę wyciągnąć kształt oka. Pigmenty mineralne występują w 5 odcieniach. W butiku Annabelle Minerals dowiedziałam się, że ulubione kolory makijażystów to Rose Gold i Electrum, a ja zaprezentuję Wam dzisiaj odcień Sunstone, który będzie idealny dla niebieskiej tęczówki oczu Karoliny. Idealny do niebieskiej tęczówki. Tutaj możecie stopniować intensywność. Blask jest niesamowity. Ja najbardziej lubię nakładać pigmenty palcami. Ponieważ jest to makijaż wieczorowy, warto dodać jeszcze jedną porcję maskary. Teraz duży pędzel i pigment mineralny Electrum. Bardzo fajnie wygląda na dekolcie. Można też nim mocniej zaakcentować obojczyki. Właśnie świetnie sprawdza się na wieczorne wyjścia. Wzmacniam sobie bronzer i tym razem używam koloru Golden Dark. W końcu za chwilę idziemy na miasto, więc ten kontur też musi być wyraźniejszy. Nakładam opalizujący róż w odcieniu Peach Glow z odrobiną blasku. Ten produkt towarzyszy mi już od dawna przy sesjach beauty, przy takich sytuacjach, gdzie zależy mi na pokazaniu piękna skóry. Na usta kładę ten sam odcień co poprzednio, czyli Marigold, ale tym razem wypełniam nimi cały kontur. Cała ta czynność dzieje się błyskawicznie ze względu na grubość tego ołówka. Jeśli macie ochotę na bardziej wyrazisty efekt, możecie dokleić kilka kępek, no i mamy efekt wow.
Jestem ciekawa, który z tych looków bardziej przypadł Wam do gustu oraz jakie jest Wasze podejście do minerałów. A jeśli mieszkacie w Warszawie, bardzo polecam Wam odwiedziny w warszawskim butiku AnnabelleMinerals, gdzie w miłej atmosferze możecie potestować ich produkty.